Dzień dobry, Jacek Szopiński, witam w drugiej kawie. Dziś naszym gościem jest rzecznik sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, pani Agnieszka Wiosna. Ja mam pierwsze pytanie takie. Pani Agnieszko, kiedy wreszcie wiosna w, w programie przełoży się na wiosnę za oknem? Czy pani ma jakieś doniesienia w tym temacie?
Nie, chyba, chyba wiosna nie gra ze mną.
Nie. Nie w tej, nie w tej lidze, nie w tej lidze i nie w tej orkiestrze.
Nie w tej dziedzinie, tak.
Pani Agnieszko, podsumowaliście już? Już wszystko wiemy?
Tak, już, już wiemy więcej niż, niż ostatnio, także na pewno mamy rekord pobity o ponad sto czterdzieści tysięcy. To jest bardzo dużo jeszcze.
Ja przepraszam, ale to ja zrobiłem oczy teraz, takie oczy Shreka, znaczy kota ze Shreka.
Tak. Tak, to jest bardzo dużo.
Duże znaczy.
Jeszcze nasze Allegro jest, tam jest ponad dwanaście tysięcy, także do końca nie, no bo jeszcze mamy tam kilka dni tych aukcji, ale myślę, że, że to jest kwestia trzech, czterech dni, aż będzie ostateczny taki wynik.
Czyli to jest jeszcze niedoliczone? Mhm.
No tam się już niewiele zmieni, bo, bo tak naprawdę no, zostało nam kilka aukcji, myślę, że maksymalnie tam będzie do czternastu tysięcy, ale prawie czterysta mamy taki.
Prawie czterysta tysięcy złotych polskich.
Tak, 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 to bardzo dużo.
A by, były wpłaty, w sensie, czy w puszkach znale, znale, znajdowały się różne, różne rzeczy, to znaczy mówię już o, nie mówię już o walutach obcych, bo one chyba co roku pojawiają się w, w, w puszkach, natomiast nie wiem, pierścionki, jakieś wartościowe przedmioty?
Tak, każdego roku tam było dużo takich przedmiotów jak łańcuszki, pierścionki, jakieś bransoletki, albo całe szkatułki ludzie po prostu przynosili.
Nawet, w ten, nawet do tego stopnia.
Tak, tak, już nie do puszki, tylko tak po prostu. Ja w...
Matko, to jak to zaksięgować później, taką szka, szkatu, szkatułka sztuk jedna, tak?
Tam jest taka tabelka. <laughs> Tak, tam jest taka tabelka i mniej więcej każdy musi być rzeczoznawcą i oceniać, czy to jest złoto, czy to jest srebro i wpisuje łańcuszek taki i taki.
Łańcuszek złotopodobny na przykład.
Tak, tak, mniej więcej tak.
To niedługo, niedługo dojdziemy do tego, że będziecie mieli próbniki, żeby sprawdzać, czy złoto to złoto, albo tak metodą tradycyjną. Ponad prawie czterysta tysięcy. No to rzeczywiście wynik jest, jest poważny. W ogóle wynik orkiestry w, w tym roku w całej Polsce jest poważny. Powiem szczerze,
Na świecie, bo to już na świecie grają.
mówię w Polsce, jako że te wszystkie przecież pieniądze w końcu trafiają do Polski.
No tak.
Ja sobie wyobraziłem taki moment za mniej więcej dwadzieścia trzydzieści lat, jak Agnieszka Wiosna, być może wtedy już nie wiosna, być może wiosna lato na przykład, przychodzi do studia drugiej kawy, lekko przypruszona siwizną i mówi: w tym roku orkiestra Wyobraża sobie Pani siebie w takiej roli orkiestrantki za lat kilkadziesiąt?
Matko. Nie, nie. Chyba my tak żyjemy z, z roku na rok, z finału na finał, bo właśnie się okazuje, że jeden kończymy, a już następny zaczynamy.
Nie.
Nie mamy tej przerwy.
I to, I to jest bardzo właściwe podejście, które dedykuję organizatorom pewnej bardzo ważnej imprezy muzycznej w Opolu, że w dniu zakończenia poprzedniego, poprzedniej edycji imprezy zaczyna się organizowanie edycji następnej. To jest bardzo słuszna koncepcja.
Tak. My, my jeszcze nie zakończyliśmy, a już gdzieś myślami jesteśmy przy następnym, już dzwonimy, już załatwiamy. Także już coś się zaczyna dziać i sztab w tym roku o dziwo bardzo szybko się zacznie spotykać, bo już mamy ustalone, że do września spotykamy się raz w miesiącu. Na pewno to gdzieś ogłosimy, o tym napiszemy i już zapraszamy nowe osoby chętne do, do grania z nami do sztabu. Także to się kręci.
No ale to chyba, to chyba też świadczy o tym właśnie, że to po prostu nabrało już pewnego rozpędu i tej maszynerii raczej nie da się zatrzymać. Może ona, może, czego oczywiście sobie nie życzymy, może ona kiedyś trochę zwolni, ale rzeczywiście chyba tak jak Jurek kiedyś powiedział bardzo dawno temu, do końca świata i jeszcze jeden dzień, jeszcze jeden dzień dłużej będzie, będzie to grało.
No ostatnio też powiedział, jak był w Opolu, że jego już nie musi być, to i tak samo poleci.
Poważne, dobre y, sytuacje, dobre inicjatywy bardzo często są na tyle mocne, że rzeczywiście bez głównego organizatora, bez głównego zawiadowcy radzą sobie. Aczkolwiek absolutnie wolelibyśmy, żeby orkiestra razem z Jurkiem grała do końca świata i jeden dzień dłużej.
Tak, tak.
To proszę mi teraz jeszcze powiedzieć sprawę, mamy załatwioną sprawę pieniędzy, mamy mniej więcej załatwioną sprawę tego, jak to będzie dalej. No, chyba niestosowne byłoby pytanie o to, kto, za, kto zagra w przyszłorocznej edycji.
Nie, jeszcze, jeszcze tego nie wiemy. To są na razie gdzieś tam nasze myśli, gdzieś tam takie początki, żeby było fajnie, żeby to naprawdę była jakaś gwiazda, tak jak teraz mieliśmy Myslovitz z jakiejś już takiej, można powiedzieć, górnej półki, znany zespół od lat, lubiany. Chcielibyśmy, żeby w tym roku było podobnie, tylko na razie jeszcze, jeszcze omawiamy wiele kwestii gusta i guściki.
Może jakiś kolejny zespół ze Śląska, słynny na przykład się pojawi. Może przez ten czas na Śląsku wyrośnie kolejny y, słynny zespół i to będzie taka absolutna nowość.
Możliwe.
To proszę mi jeszcze teraz powiedzieć, jakby pieniądze mniej więcej mamy policzone, to teraz, teraz będziemy wchodzić w ten kolejny etap, to znaczy w etap taki, kiedy te pieniądze już w Warszawie zostaną odpowiednio podzielone na to, co orkiestra w tym roku kupi. Jak wyglądają te kolejne etapy? Ile to potrwa i kiedy w, w Opolu, na Opolszczyźnie pojawią się pierwsze przedmioty, pierwsze urządzenia, pierwsze sprzęty kupione dzięki pieniądzom orkiestry?
To jest tak, że z dwudziestego trzeciego finału na przykład sprzęt jest kupowany po dwudziestym czwartym finale, czyli po roku czasu, kiedy tam wszystkie, wszystkie sprawy są załatwione, te pieniądze są na pewno w takiej i nie w innej ilości. I wtedy też jest konferencja, oczywiście wszystkie, wszystkie firmy są dokładnie przeglądane, kto tam zaproponuje najlepszą ofertę. No i po roku czasu faktycznie te sprzęty są kupowane. W tym roku już coś do nas trafiło w ostatnich dniach.
Tak, no ale to jeszcze nie z tych pieniędzy przecież.
Tak, tak, to nie z tych pieniędzy, ale to właśnie chyba z tego dwudziestego czwartego finału już są rozdysponowane.
No,
Co do nas trafi i konkretnie w jakiej ilości kiedy, no to ciężko powiedzieć nam, sztabowi w Opolu, tak? To Warszawa dopiero jak już ma całą kwotę. Na pewno będzie to w przyszłym roku. A ile i jaki, no to się okaże.
no pewnie tak gdzieś w okolicach dwudziestego szóstego finału, skoro, skoro taki jest tryb działania.
Tak.
W którym momencie pani, no i oczywiście cały sztab już jakby zeszło z was to napięcie, zeszło, zeszło z was to pozytywne, pozytywny stan wzmożenia, który mieliście podczas finału, no i przed i pewnie jeszcze kilka dni po.
No, nie wiem jak inni. Ja padłam jeszcze w sztabie, gdzieś tam na kanapie o trzeciej nad ranem, w nocy nad ranem.
W dniu finału.
Tak, ja już, ja już nie miałam siły, chwilkę później już się zbieraliśmy do domu, ale gdzieś tam już od, koło, od około godziny dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej ci najmłodsi sztabowicze udawali się w kierunku domu, bo też jakieś tam już zajęcie na drugi dzień.
No to szybciutko.
<laughs> Pozytywna energia chyba nie zeszła, ale zmęczenie dawało mi już o sobie znać koło godziny osiemnastej, bo to i w piątek już coś robiliśmy, w sobotę koncerty, wróciliśmy późno, rano już zaczęliśmy działać i jeszcze ten chłodek, który towarzyszył wieczorem na rynku, to już dało taki, taki efekt naprawdę zmęczenia, ale takiego pozytywnego.
Ale rozumiem, bez strat w ludziach i sprzęcie, to znaczy nikt się nie pochorował.
Nie, nie, no troszkę się pochorowaliśmy na drugi dzień.
Jednak.
Tak, tak, no bo to wiadomo jak to jest. Każdy się śpieszy, nikt nie zakłada kurtki, więc biegamy. Hulaj dusza piekła nie ma, a na drugi dzień jednak się okazuje, że jest.
Że jednak jest. No tak, ale ono jest gdzieś odłożone w czasie, może, może tak to nazwijmy.
Tak, już chyba wszyscy zdrowi, więc, więc no i tak było pozytywnie, nawet jeśli...
Będzie, będzie brakowało tej, tej adrenaliny, tego, tego napędu, który, który mieliście? Czy jakoś będziecie go w sobie pielęgnować i, i w dalszym ciągu będziecie tak pozytywnie nastawieni do świata?
No właśnie. Ostatnio rozmawialiśmy o tym, że sztab ma zawsze krótką przerwę między finałami. W tym roku jej nie mamy, więc chyba już sobie budujemy tą adrenalinę.
Ale to nie wiem, no przecież też rozmawialiśmy o tym, że w, w pewnym sensie taką nagrodą za waszą pracę jest przystanek, na który pewnie pojedziecie, żeby jeszcze bardziej podładować akumulatory.
No tak, na pewno pojedziemy. Tutaj nie ma w to wątpliwości.
Ale ile nas pojedzie? Ja na pewno tam będę, będę trzymać plakietkę Sztab Opole.
Mhm. Będzie to widać w telewizji pewnie. I jeśli jakaś telewizja będzie transmitować, pewnie jakaś będzie. Natura, natura.
Zaprosimy dwadzieścia cztery na wspólny Woodstock.
Fantastycznie, bardzo dziękujemy. Tak, widzę, widzę, widzę duże zainteresowanie rzeczywiście. No to bardzo dziękuję, oby do zobaczenia w, w przyszłym roku i oczywiście będziemy śledzić to wszystko, co orkiestra będzie dawać nam, Opolanom. Dziękuję bardzo, Agnieszka Wiosna, Opolski Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Dziękuję.